Witam serdecznie i udało mi się przylecieć przed grupą. Przyjechać przed grupą. Jest parę gołębi. Chodź, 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 chodź. Jest minus 6 stopni w tej chwili, a one, proszę. Chodź, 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 chodź. Będą miały kłopot znowu siąść w ten śnieg. Ale muszę sobie dać radę. Chodź, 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 chodź. No jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tam doszedł 17. Chodź, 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 chodź. O, kurde, tutaj wyniki muszę zrobić. Wyniki. Mariusz Plata pierwszy. No same starsze gołębie, no proszę bardzo. Mariusz Plata trzeci, no dwie nagrody, bo trzy gołębie są nagrywane. No Tomek i Wilma, no niestety już poza, czyli praktycznie tu już mamy, ale z tych późnych jeszcze nic nie odbiło. Chodź, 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 chodź. O, się trzepią. Mówię, jest minus kilka stopni. W tej chwili minus 6, suche powietrze, bez wiatru. Czyli chodź, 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 chodź. Się zastanawiają, się otrzepują. Zaraz wejdą. Zaraz wejdą. O, jest Małgorzata i Jasiu Bocheńczak drugiego, proszę bardzo. Team Żagań następny. Czyli no mówię, no teraz czekamy. Prędkość 1103, 1091, czyli no gratulacje dla tych, których gołębie są, a my praktycznie idę im teraz przygotować ciepłą wodę, letnią wodę z glukozą, z cytrynką, tak żeby im się ładnie zrobiło na żołądku. Czekamy później na resztę, a praktycznie gołąbki zostaną wystawione też na licytację. Lada dzień, czyli zapraszam też do licytacji. Do usłyszenia, dobry lot.